Dzień dobry, nazywam się Izabela Nowak. Jestem lekarzem ginekologiem położnikiem. Od dwóch lat współpracuję z portalem HeyDoc. Celem antykoncepcji jest świadomy wpływ na czas pojawienia się potomstwa oraz liczbę potomstwa, bez narażenia na działania niepożądane i powikłania. W tym wideo opowiem o tym, czym jest antykoncepcja i jakie są metody zabezpieczania przed ciążą. Antykoncepcja to szeroko pojęte sposoby zapobiegania ciąży. Aktualnie pacjentka ma możliwość wyboru najlepszej metody dla siebie i swojego partnera. Metody regulacji poczęć są charakteryzowane przez ich skuteczność, odwracalność, bezpieczeństwo, akceptację obojga partnerów, łatwość zastosowania i brak wpływu na doznania seksualne. Obecnie mamy wiele metod antykoncepcji. Zaliczamy do nich metody naturalne, barierowe, chemiczne, hormonalne oraz wkładki wewnątrzmaciczne. Wybór uzależniony jest od preferencji pary, a czasami od sytuacji zdrowotnej kobiety. Naturalne metody zapobiegania ciąży oparte są na obserwacji cyklu kobiety, określeniu czasu owulacji i unikaniu współżycia w tym okresie. Do naturalnych metod regulacji poczęć zaliczamy kalendarzyk małżeński, metodę termiczną, metodę objawowo-termiczną, metodę obserwacji śluzu, samodzielne badanie szyjki macicy, stosunek przerywany czy pomiar hormonów. Należy pamiętać, że metody naturalne są obarczone dużym ryzykiem błędu. Infekcje, stres, brak snu mogą powodować okresowe zaburzenia hormonalne, a tym samym wpływać na przebieg cyklu miesiączkowego. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Was pomocny. Bądźmy razem bliżej zdrowia.